Dobra.
Cześć, e, z tej strony zespół Trail Team, e, Kuba.
Kuba? Magda?
Krzysiek?
Matejko?
Jesteśmy też podpisani, jak coś.
Dokładnie, łatwo, łatwo nas rozpoznać.
Jakbyście zapomnieli, to mamy tutaj napisane.
E, Więc e, za chwilę, za chwilę startujemy w Expedition Canada, kilkaset kilometrów e, przez bezdroża Kolumbii Brytyjskiej. E, Możecie śledzić, e, śledzić to, gdzie jesteśmy na stronie expeditioncanada.ca.
Jak kropka się będzie bardzo szybko przesuwała, to znaczy, że spotkaliśmy niedźwiedzie, ponieważ podobno na pierwszym i drugim etapie są. Organizatorzy spotkali trzech.
Tak, ale mamy pieprz na niedźwiedzie, znaczy spray, więc jest duża szansa, że sobie z nimi poradzimy. Ale wracając jeszcze do najważniejszej sprawy, e, my walczymy na trasie, e, a Was prosimy o wspieranie zbiórki e, na Stowarzyszenie Vis-a-Vis. E, Link do zbiórki możecie znaleźć na naszej stronie, na Facebooku, e, na Instagramie. E, Po prostu, jeśli chcecie nas wspomóc na trasie, dodać nam siły, to dorzucajcie parę złotych do zbiórki. Każda złotówka robi różnicę. No i to chyba tyle. E, Odezwiemy się do Was po zawodach. Dzięki. Do usłyszenia.
Cześć!
Wpłacajcie.